Moi drodzy, po raz kolejny będziemy się pochylać nad Słowem Bożym. Zanim jednak to nastąpi, chciałbym, żebyśmy jeszcze raz krótko się pomodlili. Poproszę zbór o powstanie, natomiast uklęknę. Dobry Panie Boże, dziękujemy Ci z głębi naszych serc za tą wspaniałą możliwość, że możemy otwierać Twoje Słowo, możemy je studiować, możemy je zgłębiać, ale żeby je dobrze zrozumieć, potrzebujemy obecności autora tego Pisma, tego, który natchnął jego pisarzy, Ducha Świętego. Prosimy Cię o Jego obecność w tym miejscu. Poślij Go do nas, poślij Go do naszych serc, do naszych umysłów, aby je otwierał, żebyśmy mogli pojąć jak najlepiej to wszystko, co dzisiaj będziesz do nas przekazywał. Dziękujemy Ci za to, ten wspaniały dar, za zbawienie w Chrystusie, prowadzenie Duchem Świętym. Niech się dzieje wola Twoja. O to prosimy w imieniu Jezusa. Amen. Ewangelia Mateusza, rozdział trzynasty, wiersz czterdziesty czwarty. Podobne jest Królestwo Niebios do ukrytego w roli skarbu, który człowiek znalazł, ukrył i uradowany odchodzi, sprzedaje wszystko, co ma i kupuje oną rolę. No i dzisiaj, moi drodzy, popatrzymy sobie na tą przypowieść o ukrytym skarbie. Chociaż jest to jedna z krótszych przypowieści Jezusa, to uczy ona głębokich duchowych lekcji. Tu mamy taką prostą historię człowieka, który znalazł skarb ukryty w roli, czy też w polu. No i to rodzi kilka logicznych pytań. Co to był za skarb? Dlaczego został ukryty? Dlaczego właśnie w ziemi? Kto go ukrył? Dlaczego po niego nie wrócił? Jak i przez kogo został odnaleziony? Sporo pytań, prawda? Ale to są logiczne pytania. Myślę. To jest tylko przypowieść, ale takie sytuacje jak ta, o której mówił Jezus, nie była czymś niespotykanym. Oczywiście duch proroctwa rzuci nam nieco światła na te logiczne pytania, któreśmy sobie zadali. W książce Przypowieści Chrystusa na stronie sześćdziesiątej służebnica pańska napisała, cytuję: w dawnych czasach skarby ukrywano w ziemi. Dlaczego? Rabunki i kradzieże były częste, zmiana panujących nakładała na bogaczy ciężkie haracze, narażała na utratę złota i srebra, a w ziemi izraels- a ziemi izraelskiej bezustannie groziły napady dzikich hord. Chowali więc bogaci swoje skarby w ziemi, uważając ją za najbezpieczniejszy schowek. Ale zdarzało się, że zapomniano miejsce ukrycia skarbu. Śmierć, więzienie czy zesłanie oddzielały właściciela od jego skarbu, który, niegdyś tak troskliwie strzeżony, przypadał w udziale szczęśliwemu znalazcy. Za czasów Chrystusa znalezienie na zaniedbanych i opuszczonych ziemiach srebrnych lub złotych monet oraz kosztowności nie było rzeczą nadzwyczajną. Czy zatem taki ukryty skarb mógł zostać zgubiony? Że ktoś go zakopie w ziemi, a on zaginie? No tak. Zwłaszcza jeżeli ten, co go ukrył, umarł lub był w więzieniu albo na wygnaniu. I wtedy oczywiście skarb nadal był zakopany, a nikt nie wiedział gdzie. A jeśli komuś innemu udało się znaleźć taki skarb, no to najczęściej srebro i złoto, no to był szczęściarzem, nie?
Czy dało się znaleźć taki skarb po prostu przez przechodzenie nad miejscem jego zakopania? No, odpowiedź logicznie brzmi nie. No chyba, żeby wystawał troszeczkę, ale raczej ci, którzy zakopywali, starali się, żeby, żeby nie wystawał. Logiczne jest, że skarby nie są widoczne z zewnątrz. Człowiek może przejść obok takiego miejsca. Może sobie usiąść pod drzewem, nie wiedząc, że właśnie usiadł na wielkim bogactwie. Więc nie wystarczyło, żeby taki człowiek tam przeszedł, usiadł, on musiał tam kopać, aby ten skarb znaleźć. Albo gdy przypadkowo zapuścił w tym miejscu pług. Czy myślicie, że ten człowiek z powieści znalazł skarb, jak sobie poszedł na spacer? Albo miał wykrywacz metali? Albo miał mapę z zaznaczonym miejscem, tak jak w filmach? Nie. On znalazł skarb co prawda przypadkiem, ale to było podczas wykonywania uczciwej, ciężkiej pracy. Z tej samej książki, z tej samej strony cytat. Ellen White pisze. Ellen White, wróć. Pewien człowiek wydzierżawił ziemię i zaczął ją uprawiać. W czasie pracy wyorał zakopany skarb i spostrzegł, że stał się nagle właścicielem wielkiego majątku. Ukrył pieniądze z powrotem w ziemi, wrócił do domu i sprzedał wszystko, co posiadał, by kupić grunt, który krył w sobie skarb. A zatem był to rolnik, który tę ziemię, że tak powiem, czy też działkę, wydzierżawił. Nie był właścicielem działki. Dlatego, aby móc legalnie posiąść to, co na niej znalazł, musiał kupić sobie tą działkę na własność. Dzisiaj, przynajmniej w Polsce, wygląda to tak, że to, co znajdę nawet na mojej własnej ziemi, nie jest moje. Muszę zgłosić to do wojewódzkiego konserwatora zabytków. Jest to własnością Skarbu Państwa, a ja mogę co najwyżej dostać za to jakąś tam skromną nagrodę. Ale w tamtych czasach, w tamtych czasach należało to do właściciela. I ciekawe, co pomyśleliby znajomi i krewni o takiej osobie, która sprzedała wszystko, aby kupić pole. Powiedzieli, oszalałeś? Inwestujesz wszystko, co masz w zakup tego pola? Jeszcze raz przypowieści Chrystusa, strona sześćdziesiąta. Rodzina i przyjaciele myśleli, że stracił rozum. Patrzyli na kupione pole i nie widzieli w nim żadnej wartości, ale ów człowiek wiedział, co czyni. Skarb wraz z ziemią będzie należał do niego. Przekopie ją całą i posiądzie to, co sobie tak mądrze zabezpieczył. Zatem dla powierzchownego obserwatora, dla osób patrzących z zewnątrz, gdy patrzą na to pole, to nie widzą w nim nic wartościowego, nic szczególnego. Każde inne pole i mówią do niego, dlaczego inwestujesz wszystko, co masz w zakup tego pola? My nie widzimy w tym żadnej szczególnej wartości.
No ale on znalazł w nim ukryty skarb i wiedział, że pole miało bardzo wielką wartość. Był gotów zrobić wiele, aby kupić to pole i znaleźć skarb. Był gotów oddać wszystko za tę działkę, a potem włożyć mnóstwo pracy i wysiłku, by zdobyć ukryte w niej bogactwa. Więc musiał wszystko zainwestować i włożyć maksimum wysiłku, by posiąść skarb na własność i go wykopać. Oczywiście wiemy, że to wszystko są, są symbole, nie? Bo Jezus rozpoczyna przypowieść od słów: podobne jest królestwo do. Innymi słowy, królestwo niebios jest jak? No właśnie, jak co? Jak skarb? Jak rola? Co one oznaczają? Zechciejmy przyjrzeć się symbolom, jakie tu znajdujemy. Zacznijmy od tego, że przeczytamy sobie najpierw fragment dobrze nam znanego proroctwa mesjańskiego z Izajasza pięćdziesiąt trzy, jeden, trzy. Kto uwierzył wieści naszej, a ramię Pana komu się objawiło? Wyrósł bowiem przed nim jako latorośl i jako korzeń z suchej ziemi. Nie miał postawy ani urody, które by pociągały nasze oczy i nie był to wygląd, który by nam się mógł podobać. Wzgardzony był i opuszczony przez ludzi, mąż boleści, doświadczony w cierpieniu jak ten, przed którym zakrywa się twarz, wzgardzony tak, że nie zważaliśmy na niego. I zobaczcie, że to jest dokładnie tak jak z tą rolą. Osoby patrzące z zewnątrz nie widzą w niej nic wartościowego, nic bardziej szczególnego niż każde inne pole, każda inna rola. I tak samo Jezus wydawał się być z zewnątrz tak jak inni i nie reprezentować sobą nic więcej niż to, co było u wszystkich innych ludzi. A to dlatego, że skarb był ukryty wewnątrz. Ukrytym skarbem jest boskość Jezusa, która przyświecała przez człowieczeństwo i objawiał się Jego prawdziwy charakter. I naród, do którego przyszedł Jezus, choć uważali się za lud Boży, nie rozpoznał niebiańskiego skarbu w osobie Jezusa Chrystusa. Jezus, który był Bogiem, stał się dla nas człowiekiem. I to jest niesamowita spra- sprawa, niesamowita prawda. Zdumiewająca i trudna do pojęcia. Bo jak to wytłumaczyć tak logicznie, nie? Było jednak konieczne, aby ten, który był równy Ojcu, stał się człowiekiem. I można by wymienić wiele powodów, dla których zdecydował się ukryć swoją boskość w człowieczeństwie. Na przykład możemy powiedzieć, że zrobił to, aby mógł objawić, jaki Bóg jest naprawdę. Nikt bowiem nie może ujrzeć Boga i żyć w swoim grzesznym stanie. Ale Jezus okrywa boskość człowieczeństwem i objawia tę chwałę, ukazując nam charakter Ojca. Ponadto wiemy, że Jezus musiał stać się naszym najbliższym krewnym, który spłaci nasz dług, abyśmy mogli odzyskać to, co ukradł nam szatan, nasze królestwo, naszą wolność, nasze życie. Jezus musiał nauczyć się współczuć nam w naszych słabościach, jako jeden z nas, a także pokazać nam, że nawet żyjąc w ciele możemy zwyciężyć grzech w mocy Ducha Świętego.
Jezus jest jak drabina ze snu Jakuba, łącząca niebo i ziemię poprzez swoje człowieczeństwo i swoją boskość, dzięki czemu jest jedynym, który może być naszym pośrednikiem i kapłanem przed obliczem Boga Ojca. No i wreszcie, skoro miał oddać za nas życie, to musiał stać się człowiekiem, bo przecież Bóg jest nieśmiertelny. Więc w tym sensie Jezus byłby polem. Tak, to jest ten symbol tej przypowieści. A ludzie, patrząc na zewnętrzność Jezusa, nie widzieli niczego godnego pożądania. Ale nie zdawali sobie sprawy, że tam jest charakter Chrystusa, piękny skarb, tylko oni go nie rozpoznawali. Nie rozpoznawali majestatu niebios odzianego w człowieczeństwo. Jego niezrównana chwała była ukryta pod osłoną ubóstwa i cierpienia. Ale ten, kto znajduje Chrystusa, ten, kto patrzy na Jezusa, kto trwa przy Nim przez wiarę, ten znajduje wieczny niebiański skarb. Oczywiście Chrystusa poznajemy jak? Przez Jego Słowo. I to jest powód, dla którego Ellen White tak oto zdefiniowała rolę i skarb. W przypowieści Chrystusa strona sześćdziesiąt jeden. Rola w przypowieści wyobraża Pismo Święte. Ewangelia zaś jest ukrytym skarbem. Lecz żaden poszukiwacz złota nie znajdzie tyle złota na najbardziej złotodajnych terenach, ile skarbów można znaleźć w Słowie Bożym. Zatem rola przedstawia Pismo Święte, a skarbem, jaki znajdziemy w tym piśmie, jest Ewangelia zbawienia w Jezusie Chrystusie. Objawienie Jego charakteru, zbawienia, miłości, miłosierdzia, dobroci. Innymi słowy, polem jest Biblia, a skarbem w polu jest Jezus Chrystus. Piękny charakter Chrystusa. To, co przeczytaliśmy właśnie z Ellen White, jest w harmonii z Biblią. Słuchajcie, co mówi apostoł Paweł. Drugi list do Koryntian, rozdział czwarty, wiersz trzy i cztery z Biblii Tysiąclecia. A jeśli nawet Ewangelia nasza jest ukryta, to tylko dla tych, którzy idą na zatracenie, dla niewiernych, których umysły zaślepił Bóg tego świata, aby nie olśnił ich blask Ewangelii chwały Chrystusa, który, który jest obrazem Boga. A zatem Ewangelia jest ukryta, ale nie wydaje się, żeby to było zamiarem Boga, żeby była ukryta. Dla kogo jest ukryta? No, Paweł mówi, dla tych, którzy idą na zatracenie, którzy mają zaślepione umysły przez szatana. I tak właśnie było z żydowskimi przywódcami za dni Chrystusa. Jezus miał piękny charakter. Był Bogiem w ciele, ale oni widzieli tylko zwykłego człowieka. Nie widzieli w Chrystusie nic szczególnego. I wielu ludzi patrzy dziś w taki sposób na Pismo Święte. Mówią, że Biblia jest jak każda inna książka. Ale nie zdają sobie sprawy, że zawiera piękny opis Chrystusa, naszego Zbawiciela, opis Jego pięknego charakteru. Kiedyś też czytałem Biblię.
Nie rozumiejąc jej, no bo nie miałem odpowiedniego klucza, a tym kluczem był Jezus. Dzięki temu kluczowi mogłem zrozumieć i prześledzić cały plan zbawienia od początku Starego Testamentu. Ofiary ze zwierząt? Jezus. Kapłan? Jezus. Wyzwolenie z Egiptu? Jezus. Miasta schronienia? Jezus. Jak wspomniałem wcześniej, taki właśnie ukrywany w ziemi skarb to najczęściej złoto i srebro i dodałbym jeszcze klejnoty. Powiedzmy sobie coś więcej na temat symboliki tego skarbu. Sięgnijmy do Księgi Przysłów. Tam kilka wersetów. Księga Przysłów, rozdział ósmy, wiersz dziesiąty i jedenasty. Przyjmijcie moją przestrogę raczej niż srebro i poznanie raczej niż wyborne złoto. Mądrość bowiem jest cenniejsza niż korale i żadne klejnoty jej nie dorównają. Zauważcie więc, że przestroga i poznanie, lub jak mówi Biblia Tysiąclecia, nauka i wiedza są jak srebro, złoto i korale, czy też nawet są lepsze niż srebro i złoto. A tą wiedzą i nauką jest Ewangelia Chrystusa, która znajduje się w Piśmie Świętym, która znajduje się, innymi słowy, w roli, zakopana. Jest tam także boska mądrość, która poucza nas, w jaki sposób powinni żyć i postępować ci, którzy przyjęli Chrystusa. I taka mądrość jest cenniejsza niż wszystkie klejnoty. Bo srebro, złoto i klejnoty tej ziemi ostatecznie zostaną zniszczone. Prawda? Kiedy? Gdy Chrystus powróci. Ale ci, którzy są zbawieni dzięki Ewangelii Jezusa Chrystusa, będą jaśnieć jak gwiazdy na wieki wieczne. Charakter pozostanie utrwalony na wieki. Jak jesteśmy w Księdze Przysłów, to rozdział szesnasty i wiersz szesnasty. Więcej warte jest nabycie mądrości niż złota, a cenniejsze jest nabycie rozumu niż srebra. Lepiej jest zatem nabyć mądrość, to jest Chrystusa, Ewangelię Chrystusa, niż złoto. I nabyć raczej rozum niż srebro. Wiem, że miło jest mieć srebro i złoto, ale ważniejsze jest, aby mieć rozum. Ważniejsze jest, aby mieć mądrość, które znajdują się w roli, które znajdują się w Chrystusie, w Piśmie Świętym. A Pismo Święte jest spisanym opisem pięknego charakteru Chrystusa. A jeśli jest w Biblii, a zwłaszcza w Starym Testamencie, jakikolwiek fragment, który jest najbardziej podobny do przypowieści Jezusa o skarbie ukrytym w roli, to jest to drugi rozdział Księgi Przysłów. Jestem niemal pewien, że Jezus nawiązał bardzo wyraźnie do tych wersetów, które teraz przeczytam. Księga Przysłów, rozdział drugi, wersety od jednego do pięciu.
Synu mój, jeżeli przyjmiesz moje słowa i zachowasz dla siebie moje wskazania, nadstawiając ucha na mądrość i zwracając serce do rozumu, jeżeli przywołasz rozsądek i donośnie wezwiesz roztropność, jeżeli szukać jej będziesz jak srebra i poszukiwać jej jak skarbów ukrytych, wtedy zrozumiesz bojaźń Pana i uzyskasz poznanie Boga. Wydaje mi się, że Jezus faktycznie myślał o tym właśnie fragmencie, gdy opowiadał przypowieść o mm, ukrytym skarbie. Jest tu wiele mm, podobieństw, zauważyliście? Zatem skarb oznacza znalezienie poznania Boga i prowadzi do bojaźni Bożej jako skutek odkrycia Ewangelii w Piśmie Świętym przez objawienie Jezusa Chrystusa. Ciekawe jest również, że prawo Boże lub zakon, jak to jest nazwane w Biblii Warszawskiej, również jest porównane do srebra i złota, czy nawet, że są lepsze niż te skarby. Psalm sto dziewiętnasty, wiersz siedemdziesiąty drugi. Lepszy jest dla mnie zakon ust Twoich niż tysiące sztuk srebra i złota. Czyli zakon, prawo, w szczególności dziesięć przykazań, są dla psalmisty cenniejsze niż skarby. A dlaczego? Bo jeżeli prawo Boże jest zapisane na moim sercu, to znaczy, że mam charakter Chrystusa. I ostatecznie to będzie to jedyne, co się ostoi na sądzie Bożym. To jest to jedyne, co weźmiemy do nieba, kiedy przyjdzie Jezus, co nie zostanie zniszczone. Skoro już rozumiemy, co symbolizuje rola i skarb, to można zadać kolejne pytanie, dlaczego skarb został ukryty? Bynajmniej nie dlatego, że Bóg go ukrył. Popatrzmy na to, co się działo za dni Chrystusa i tu ponownie cytat z książki Przypowieści Chrystusa, strona sześćdziesiąt jeden. Niby złoty skarb powierzono Izraelitom prawdę. Żydowska służba Bogu, posiadająca znamiona służby w świątyni niebieskiej, była wprowadzona przez samego Chrystusa. Prawdę o zbawieniu ukryto w symbolach i wzorach. Lecz gdy Mesjasz przyszedł, Żydzi go nie poznali, a przecież całe ich nabożeństwo mówiło o nim. Mieli Słowo Boże w ręku, lecz przełożyli nad nie tradycje i podania przechodzące z pokolenia na pokolenie i one w końcu ukryły prawdę, jaka jest w Jezusie. Nie wiedzieli, że posiadają otwartą skarbnicę wielkiej mądrości. Czyli zobaczcie, że ci ludzie za dni Chrystusa popełnili dwa błędy przy odrzucaniu skarbu. Po pierwsze, prowadzili życie według tradycji, które były przekazywane z pokolenia na pokolenie. Ludzkie tradycje, które nie zostały ustanowione przez Boga i po drugie, błędnie interpretowali Pismo Święte. Co o tym myślał Jezus? Jak On podchodził do tradycji w swoich czasach? Jak Jezus wychodził z teologicznych konfliktów i kontrowersji, gdy mierzył się z kaznodziejami i teologami swojej ery? Czy Jezus kiedykolwiek odnosił się choćby raz do tradycji, aby bronić jakiegoś punktu wiary czy jakiejkolwiek praktyki? Nie. W Biblii, w Ewangelii nie ma ani jednego przypadku, gdzie Jezus cytuje jakiegokolwiek rabina czy uczonego, aby obronić jakiś element doktryny czy jakąś praktykę. Jezus zawsze kierował ludzi gdzie? Do Pisma Świętego. Nigdy nie cytował rabinów. Nigdy nie cytował uczonych w Piśmie.
Co więcej, wiemy, że nie uczęszczał do żadnej ze szkół rabinicznych. Gdzie się uczył? W domu. W domu się uczył. A powodem tego, że uczył się w domu, było to, że aby się nie skaził koncepcjami, które były nauczane w ówczesnych szkołach teologicznych. Ellen White ma nawet taki komentarz w jednej ze swoich książek, gdzie pisze, że Jan Chrzciciel i Jezus byli uważani przez nauczycieli tamtej doby za ignorantów, za nieuków, ponieważ nie uczyli się w szkołach rabinicznych. Ale już w następnym zdaniu stwierdza ona, że Bóg niebios był ich nauczycielem. I wszyscy, którzy ich słyszeli, byli zdumieni ich znajomością Boga. Kiedy Jezus był na pustyni, kiedy diabeł go kusił, jak Jezus się bronił? Używał filozofii, zaklęć, odwoływał się do tradycji, wypowiedzi rabinów? Nie. Co cytował? Biblię, Pismo Święte, tak, napisano. A jak Jezus zaprezentował się na początku swojej służby po chrzcie? Jezus idzie do synagogi w Nazarecie, tak? Poproszony zostaje o przeczytanie Pisma. Otwiera zwój na Księdze Izajasza sześćdziesiąt jeden, jeden do dwa. Kiedy kończy czytać ten fragment, to mówi, i to jest opisane w Łukasza cztery, dwadzieścia jeden. Zaczął wtedy mówić do nich: dziś wypełniła się ta tradycja w uszach waszych. Nie. Zaczął wtedy mówić do nich: dziś wypełniło się to pismo w uszach waszych. Więc jak Jezus zaczął swoją publiczną służbę? Odwołuje się do czego? Do Pisma Świętego. No, wracając do tego skarbu w przypowieści. Wiemy, że był ukryty, prawda? Czy Bóg ukrywa swoją prawdę przed ludźmi? Oczywiście, że nie. Bóg nie ukrywa swojej prawdy przed ludźmi. Bóg nie jest Bogiem, który ukrywa. Jest Bogiem, który objawia. Bóg, Jezus przyszedł na ten świat, aby objawić Ojca. Bóg nie ukrywa prawdy przed ludźmi. Posłuchajcie sami, jeszcze raz Ellen White, Przypowieści Chrystusa, strona sześćdziesiąt jeden. Bóg nie ukrył prawdy przed ludźmi. To ludzie sami zaciemnili ją swymi uczynkami. Zatem Bóg nie ukrywa poselstwa Biblii. Nie ukrywa prawdy przed ludźmi. To ludzie swoimi własnymi uczynkami sprawiają, że jest ona dla nich zaciemniona. Dlatego, że podchodzą często do Biblii i to nie jest coś, co również i nam nie grozi. Podchodzą do Biblii z odgórnie przyjętymi koncepcjami, z odgórnie przyjętymi założeniami. Interpretują Biblię w świetle swoich samolubnych pragnień, ich samolubnych serc. I tak jak wspomniałem, jako lud Boży nie jesteśmy wcale wolni od tego błędu. Jeżeli otwieram Słowo Boże, to czy robię to po to, aby znaleźć w nim przesłanie od Boga dla mnie, czy otwieram Słowo Boże, aby znaleźć w nim potwierdzenie jakiejś odgórnie już przyjętej e, przeze mnie koncepcji?
Żydom nie udało się znaleźć Chrystusa w Starym Testamencie, bo mieli już swoje własne koncepcje. Nie chcieli przyjąć najwyraźniejszych dowodów, aby mogli ugruntować wiarę w Zbawiciela. Aby dokopać się głęboko, to wymaga wysiłku. Aby znaleźć skarb w polu, więc tak samo wymaga wysiłku, aby dokopać się głęboko w Słowo Boże, aby znaleźć skarb w tym Słowie. Więc to nie jest kwestia powierzchownego rzucenia okiem na Biblię. To musi być głębokie poszukiwanie. Głębokie badanie Pisma Świętego. Tak jak człowiek, który ma znaleźć skarb, musi kopać głęboko, tak i my musimy wkopać się głęboko w Pismo Święte, żeby znaleźć skarb, którym jest Ewangelia Jezusa Chrystusa. Jezus powiedział Żydom bardzo ciekawą rzecz. Ewangelia Jana pięć, trzydzieści dziewięć do czterdzieści. Badacie Pisma, bo sądzicie, że macie w nich żywot wieczny, a one składają świadectwo o mnie, ale mimo to do mnie przyjść nie chcecie, aby mieć żywot. Innymi słowy, studiowali Pisma, badali Pisma, ale nie znaleźli skarbu, bo nie byli gotowi oddać wszystkiego, nie byli gotowi oddać własnego ja, nie byli gotowi sprzedać wszystkiego, co mieli, aby nabyć skarb. W czasach Chrystusa Żydzi przeszukiwali Pisma Starego Testamentu i to byłoby to, co nazwalibyśmy w tej przypowieści rolą albo polem. Po co? W celu znalezienia skarbu, ale nic im to nie dało, ponieważ odrzucili najpiękniejszy skarb Pisma Świętego, Jezusa. I oto dlaczego nieco później, w tym samym rozdziale, w Jana pięć, czterdzieści sześć, Jezus im powiedział: gdybyście bowiem wierzyli Mojżeszowi, to znaczy pismom Mojżesza, wierzylibyście i mnie, o mnie bowiem on napisał. Czy zatem skarb był dla nich dostępny? Tak, cały czas. Tylko oni nie byli gotowi zrezygnować ze wszystkiego, aby nabyć skarb. Co zrobił człowiek w przypowieści, gdy znalazł ukryty skarb? Znowu go ukrył. Ale nie po to, żeby pozostał ukryty, ale żeby go zabezpieczyć, bo chciał nabyć to pole. Uradował się, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i wtedy kupił to pole. I oczywiście wiemy, co to dla nas oznacza. Musimy być gotowi zrezygnować ze wszystkiego, co powstrzymuje nas przed badaniem Pism, przed tym nabyciem pola, tak abyśmy znaleźli w nim Ewangelię Chrystusa, piękno Jego charakteru, które przemieni nasze życie. Sprzedanie wszystkiego w celu kupienia pola oznacza, że musimy zupełnie i całkowicie poddać się Jezusowi Chrystusowi, aby to On był naszym najwyższym priorytetem. Na pewno każdy z nas tutaj czytał książkę Wielki Bój, a jeśli ktoś nie czytał, to gorąco polecam, aby nadrobić zaległości. Niesamowite jest dla mnie to, że gdy czytam tam historię wielkich reformatorów oraz kaznodziejów, to widzimy raz za razem, co było głównym powodem do tego, że wierzyli tak, jak wierzyli i robili to, co robili. To była lektura Pisma Świętego.
I każdy z nich odkopał w nim skarb, który był zakryty przez lata tradycji i wypaczenia. Marcin Luther odnalazł w Biblii cenny skarb, naukę o usprawiedliwieniu z wiary. William Miller odnalazł w Biblii cenny skarb, proroctwo o dwa tysiące trzystu dniach. Pionierzy Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego z modlitwą i pokorą odkrywali kolejne skarby. Sąd śledczy, szabat, stan umarłych, reformę zdrowia, uświęcone życie. Gdy otwieramy Biblię, to nie podchodźmy do niej w lekceważącym duchu, ale z podziwem i szacunkiem. Módlmy się o jej zrozumienie. Niestety wielu ludziom nie udaje się znaleźć ukrytych skarbów Słowa Bożego. Kolejny cytat z przypowieści Chrystusa, strona sześćdziesiąta czwarta. Ludzie tego skarbu niestety nie znajdują, nie szukają go wytrwale. Wystarczy im już pobieżna znajomość. Zadowalają się utartymi pojęciami, przekonani, że posiadają już wszystko, co jest konieczne do zbawienia. Wykładanie słowa przez różne osoby przyjmują jako prawdę. Sami są zbyt leniwi, by szukać i badać, a Pismo Święte przyrównuje to do przekopywania ziemi przez poszukiwacza skarbu. Tymczasem ludzkie wymysły są nie tylko niepewne, ale i niebezpieczne, ponieważ stawiają człowieka tam, gdzie powinien być Bóg. Swoje mniemania i słowa umieszczają tam, gdzie powinno być tak mówi Pan. Nie znajdziesz ukrytego skarbu tylko dlatego, że masz Biblię w domu. Albo dlatego, że sobie otworzysz Biblię i przeczytasz kilka wersetów. Aby móc znaleźć skarb, musimy wkopać się głęboko w Słowo Boże, musimy badać Pisma. I musimy robić to z otwartym umysłem, musimy modlić się, aby Pan usunął wszelkie przeszkody, wszystkie odgórnie przyjęte przekonania i koncepcje, byśmy odnaleźli skarb w Piśmie Świętym. Powód, dla którego dzisiaj istnieje tak wiele denominacji, czy też wyznań, jest bardzo prosty. Jest tak dlatego, że ludzie podchodzą do Biblii z zamiarem udowodnienia tego, w co już wierzą. Zamiast podejść do Biblii z zamiarem znalezienia, w co Bóg chce, aby oni uwierzyli. Ostatni cytat z Ducha Proroctwa, jaki przeczytam, pochodzi z książki Wiara i uczynki, strona osiemdziesiąta szósta. Mówi on o potrzebie głębokiego kopania w Słowie Bożym, aby znaleźć piękny skarb Jezusa Chrystusa. I Ellen White napisała tutaj, cytuję: Biblia ma być waszym standardem. Żywe wyrocznie Jahwe mają być waszym przewodnikiem. Macie dokopywać się prawdy jak ukrytych skarbów. Macie dowiedzieć się, gdzie jest skarb, a potem przeorać każdy, każdy cal tego pola, aby wydobyć klejnoty. Macie pracować w kopalni prawdy dla nowych pereł, nowych diamentów, a odnajdziecie je. Piękno charakteru Chrystusa jest ukryte przed pospolitymi umysłami, ale odnajdują je ci, którzy szukają z wiarą. Nie powinniśmy Pozwolić, aby jakakolwiek przeszkoda powstrzymywała nas od odnalezienia tego skarbu. Oto dlaczego człowiek w przypowieści sprzedał wszystko, co miał, aby nabyć pole, także mając już pole, mógł wydobyć cenny skarb, który przedstawia Ewangelię zbawienia w Jezusie Chrystusie. A gdy go wydobył, zapewne dzielił się nim. Bo na tym polega Ewangelia. Nie trzymamy jej dla siebie, ale niesiemy ją dla innych. Niech zatem piękno charakteru Jezusa będzie w nas widoczne, gdy będziemy wzrastali w uświęceniu i gdy będziemy pozwalali Panu, aby używał nas w swojej służbie. Czy pragniemy, aby było to naszym doświadczeniem? Módlmy się. Powstańcie. Dobry nasz Boże Ojcze, dziękujemy Ci za tą piękną przypowieść, taką krótką, a taką głęboką. Chcemy móc dokopać się głęboko w Słowie Bożym do tego skarbu, aby móc poznać jak najlepiej charakter Chrystusa i żeby ten charakter Chrystusa naprawdę objawił się w naszym życiu. Bo gdy będziesz miał gotowy lud, w którym będzie objawiony charakter Chrystusa, lud, który będzie niósł Twoje poselstwo na wszystkie strony świata, wtedy Jezus będzie mógł przyjść i zakończyć historię tej ziemi. Wierzę, że jest to pragnieniem każdego z nas na tym miejscu. Panie, odnów każdego z nas. Mówię także o sobie. Już wiem, że nie jestem godny, aby tutaj stać i modlić się o te rzeczy i mówić o tych rzeczach, ale Panie, proszę, przemień mnie, przemień każdego z nas, którzy tutaj słuchają tego słowa, którzy studiują Twoje słowo, którzy chcą i oczekują Twojego przyjścia w chwale. Przemieniaj nas, używaj nas w Twojej służbie. I o to prosimy, chwytając się Twoich obietnic w imieniu Jezusa. Amen.